No, Tommy, spójrzmy, co masz za swoim uchem.
To nie jest mój pieniążek, to...
Króliczki!
To... Jak ci idzie?
Miałaś je trzymać osobno!
Trzymałam! Na serio trzymałam przez przynajmniej 10 minut. 5. 3 minuty, ja... Minutkę.
Ach!
No a co innego miałam robić? One się kochają!
No właśnie i w tym problem!
Wow, świetny kostium Supermana!
To nie jest kostium Supermana!
Tak, dzieci, to jest moja asystentka Supergirl. Pomoże mi z następną sztuczką, podczas której znikną wszystkie króliki. Widzicie? Zniknęły. No chodź, moja asystentko, zniknijmy całą resztę tych króliczków.
Skończyłam go dziś rano. Super miotacz kleju Batgirl 300, wypełniony przyjaznym środowisku domowej roboty roztworem kleju, który przykleicie do podłoża w ułamku sekundy. Uchwyt z moim logo. Fikuśna lufa i 100% celność. Nigdy przenigdy nie pudłuje.
Dobra, dobra, pokaż, jak działa. 100-procentowa celność, ha?
Jest 100% w 50% przypadków.
Barbaro? Zaraz wychodzę do fryzjera. Chciałem cię prosić o przysługę. Idź do kuchni i pozmywaj naczynia.
Jasne, zaraz pozmywam. Ach, chciałabym, żeby tata w końcu zrozumiał, że jestem stworzona do walki ze złem, a nie do zmywania garów!
Wow, <laughs> wyluzuj trochę! Wydaje mi się, że znam zaklęcie, które sprawi, że twój tata przejrzy na oczy. Hmm?
Serio?
Mhm.
Na pewno?
Ach. I Ramirez!
A?
Barbie! Co w ciebie wstąpiło?
Tutaj jestem!
Przygotujcie się, panie i panowie, na zupełnie nowe doświadczenie. Oto wielka i potężna Zizatara, księżniczka
Prestidigitatorstwa.
Prestidatorstwa.
Prestidigitatorstwa!
E?
Niesamowity!
E!
Super!
Wow, on maluje oczy mocniej od ciebie.
W porządku, patrz, patrz tutaj. Patrz na mnie. Gotowa? Orzeł czy reszka?
Reszka!
Czy ty to widziałaś? Totalnie zmienił rękę. Ach, dwustronna moneta. Serio? Jakie to miałkie. Co będzie następne? Sztuczka z odłączaniem kciuka? Nie no, to są jakieś żarty. Tada!
Siostra Supermana jest najlepsza!
Słuchaj, mały, nie! A może to reszta miasta bije nam brawo?
O nie! Cały czas są razem!
I nadal się przytulają! Tonę w słodziaszności!
Dałam ci jedną wytyczną!
Nie, nie, nieprawda, dałaś mi 500 wytycznych!
A ty nie spełniłaś najważniejszej!
A skąd miałam wiedzieć, że Harry Houdini jest dziewczynką?
Harry, co? Jak mogłaś? To są czystej krwi magiczne stworzenia o starannie dobranych imionach. Nie powinny występować w jednym zdaniu! Merlinem i Harrym Houdinim!
Moje imiona są lepsze od twoich!
To nieistotne! O rety, ale się porobiło! Turbo?
Uff, no już
Załatwione?
Nic z tego, złotko.
<laughs>
W środkowej części będzie Zi, odczaruj mnie!
Dlaczego to nie działa?
Wyjdziesz za mnie?
Och, Mark.
Zi? A ty co tutaj robisz?
Niby gdzie?
I jak, komisarzu, depilujemy plecki?
Zaraz, co? Wiesz, już wolę zmywać te gary.
Mój czar pomógł ci przejrzeć na oczy.
To jakąkolwiek. No już, słonko, no już. Ha? Gotowa? No to patrz, gotowa? Zaczekaj, czy to twoja karta?
To nie jest magia! Jesteś tylko przesadnie wymalowanym oszustem i kanciarzem! Widzicie?
Zmienił wszystkie karty w asy pik! Jest niesamowity!
To nie jest magia! To jest magia! Rewolwer! O! Eka Fria! Ilfiało! Taram!
Fake!
Mogłabyś się sporo nauczyć od Ace'a.
Uwielbiam jego magię.
Taki prawdziwy.
Prawdziwy? Prawdziwy? Och, już ja mu dam prawdziwość!
Z?
Dobra, spójrz, patrz, patrz na mnie. Czy to twoja karta?
Tara!
To nie jest karta. Co z ciebie za iluzjonista?
Słabe.
Dobra, może lody?
Idź sobie! Złaź ze mnie!